Thank you very much, Mr. President. That was very profound, and I will say that I believe we had a very productive meeting.
Cóż, bardzo, bardzo dziękuję, panie prezydencie.
There were many, many points that we agreed on, most of them, I would say, a couple of big ones that we haven't quite gotten there, but we've made some headway.
To było bardzo głębokie. I muszę powiedzieć, że wierzę, iż mieliśmy dziś bardzo owocne spotkanie. Było wiele, wiele kwestii, co do których się zgodziliśmy.
So there's no deal until there's a deal.
Większość z nich, powiedziałbym, kilka dużych, nad którymi jeszcze pracujemy, ale poczyniliśmy postępy.
I will call up NATO in a little while. I will call up the various people that I think are appropriate, and I'll, of course, call up President Zelensky and tell him about today's meeting.
Więc nie ma umowy, dopóki jej nie ma. Zadzwonię do NATO za chwilę, zadzwonię do różnych osób, które uważam za właściwie i oczywiście zadzwonię do pana prezydenta Ukrainy, żeby powiedzieć mu, jak przebiegło dzisiejsze spotkanie.
It's ultimately up to them. They're going to have to agree with what Marco and Steve and some of the great people from the Trump administration who've come here, Scott, John Ratcliffe, thank you very much.
Ostatecznie to także zależy od nich. I muszę się zgodzić z tym, co powiedzieli Marco, Steve i kilku wspaniałych ludzi z administracji Trumpa, którzy tu przyjechali.
We have some of our really great leaders.
Scott, John Ratcliffe.
They've been doing a phenomenal job.
Bardzo wam dziękuję.
We also have some tremendous Russian business representatives here, and I think everybody wants to deal with us.
Mamy tu naprawdę świetnych liderów. Wykonują niesamowitą robotę. Mamy też znakomitych rosyjskich przedstawicieli biznesu i myślę, że wiecie, wszyscy chcą z nami współpracować.
We've become the hottest country anywhere in the world in a very short period of time, and we look forward to that.
Staliśmy się najgorętszym krajem na świecie w bardzo krótkim czasie.
We look forward to dealing. We're going to try and get this over with. We really made some great progress today. I've always had a fantastic relationship with President Putin, with Vladimir.
Nie możemy się doczekać współpracy. Zamierzamy to zakończyć. Naprawdę poczyniliśmy dziś wielki postęp.
We had many, many tough meetings, good meetings.
Zawsze miałem fantastyczne relacje z prezydentem Putinem, z Władimirem.
We were interfered with by the Russia, Russia, Russia hoax.
Mieliśmy wiele, wiele trudnych i dobrych spotkań. Byliśmy zakłóceni przez sprawę Rosji, Rosji, przez rosyjski przekręt.
It made it a little bit tougher to deal with, but he understood it.
To trochę utrudniało nam działanie, ale on to rozumiał.
I think he's probably seen things like that during the course of his career.
Myślę, że widział już podobne rzeczy w swojej karierze.
He's seen it all.
Widział wszystko, ale musieliśmy znosić ten rosyjski przekręt.
But we had to put up with the Russia, Russia, Russia hoax. He knew it was a hoax, and I knew it was a hoax.
On wiedział, że to była farsa, ja wiedziałem, że to była farsa.
But what was done was very criminal. But it made it harder for us to deal as a country in terms of the business and all of the things that we'd like to have dealt with.
To, co zrobiono, było bardzo kryminalne. To wszystko sprawiło, że jako kraj mieliśmy trudności w prowadzeniu interesów i innych spraw, które chcieliśmy realizować.
But we'll have a good chance when this is over. So just to put it very quickly, I'm going to start making a few phone calls and tell them what happened.
Ale kiedy to się skończy, będziemy mieć dobrą szansę. Więc mówiąc krótko, zaraz wykonam kilka telefonów i powiem, co się wydarzyło.
But we had an extremely productive meeting, and many points were agreed to.
Ale mieliśmy niezwykle produktywne spotkania i co do wielu kwestii się zgodziliśmy.
There are just a very few that are left.
Tylko kilka pozostało otwartych.
Some are not that significant.
Niektóre są mało istotne.
One is probably the most significant, but we have a very good chance of getting there.
Jedna jest prawdopodobnie najważniejsza, ale mamy bardzo dobrą szansę, by się dogadać.
We didn't get there, but we have a very good chance of getting there.
Jeszcze się nie dogadaliśmy, ale mamy bardzo dobrą szansę.
I would like to thank President Putin and his entire team, whose faces, who I know in many cases, otherwise, other than that, whose faces I get to see all the time in the newspapers.
Chciałbym podziękować prezydentowi Putinowi i całemu jego zespołowi, których twarze w wielu przypadkach znam tylko z gazet.
You're almost as famous as the boss, but especially this one right over here.
Jesteście niemal tak sławni jak największe gwiazdy, zwłaszcza ten tutaj, tuż obok.
But we had some good meetings over the years, right? Good productive meetings over the years, and we hope to have that in the future.
Mieliśmy dobre spotkania przez lata, prawda? Dobre, produktywne spotkania przez lata.
But let's do the most productive one right now. We're going to stop
I mamy nadzieję na kolejne w przyszłości. Ale teraz skupmy się na tym, co najważniejsze.
really 5, 6, 7,000, thousands of people a week from being killed.
Zamierzamy zatrzymać naprawdę 5, 6, 7 tysięcy ludzi przed śmiercią co tydzień.
And President Putin wants to see that as much as I do. So, again, Mr. President, I'd like to thank you very much.
I prezydent Putin też tego chce.
And we'll speak to you very soon and probably see you again very soon.
Więc jeszcze raz, panie prezydencie, bardzo panu dziękuję. Porozmawiamy wkrótce i prawdopodobnie zobaczymy się znowu.
Thank you very much, Vladimir.
Już wkrótce.
That's an interesting one. I don't know. I'll get a little heat on that one, but I could see it possibly happening. Thank you very much, Vladimir. And thank you all. Thank you. Thank you.
Thank you so much.